Kontrola zużycia wideł wózków widłowych w zakresie dopuszczalnego starcia. Zużycie wideł na grubości to ścieranie się płaszczyzny górnej i dolnej ich poziomej części. Sposób pomiaru zużycia wideł. Do wykonania pomiaru można użyć suwmiarki lub specjalistycznego przyrządu pomiarowego. My skupimy się na użyciu suwmiarki jako urządzenia ogólnodostępnego. Zaczynamy od pomiaru grubości części pionowej. Ta część wideł nie ulega zużyciu, więc pomiar daje nam informację, jaką grubość miała nowa widła. Następnie dokonujemy pomiaru poziomej części wideł w ich najgrubszym miejscu, to jest około sto pięćdziesiąt milimetrów od zgięcia czoła wideł. W kolejnym kroku obliczamy dopuszczalną grubość części poziomej wideł według wzoru. Zgodnie z obowiązującymi normami dopuszcza się maksymalne zużycie widły wózka widłowego na poziomie dziesięć procent nie więcej niż pięć milimetrów. Przykładowo, nowa widła miała wymiar sto na pięćdziesiąt na tysiąc dwieście milimetrów, gdzie pięćdziesiąt milimetrów to grubość widły. Widła zużyta ma wymiar sto na czterdzieści siedem na tysiąc dwieście milimetrów, gdzie grubość to czterdzieści siedem milimetrów. Zużycie wideł jest na poziomie sześciu procent i nie przekracza dopuszczalnych pięciu milimetrów. Widły mogą nadal być użytkowane na wózku widłowym.